Marzymy o, o Hazardzie i marzymy o Di Natale. To są największe marzenia nasze. A co się stanie, widzowie? Co się stanie? Paczka z Hero. osiemdziesiąt osiem max. Uwaga. Baba idzie, to niedobrze. O Jezu, bardzo niedobrze. Tragedia. Tragedia. Ona jest O P. Ja mam Varana i Van Dijk'a na S O. Kochani, a sponsorem dzisiejszego materiału jest MediaMarkt, a dokładniej MediaMarkt Gaming Zone. Z tej okazji, kochani, będziemy mogli się spotkać na żywo już dziewiątego listopada o godzinie trzynastej zero zero, a gdzie? W Galerii Krakowskiej, w MediaMarkcie oczywiście, i tam odbędą się finały turnieju MediaMarkt Gaming. Będziemy kibicować wspólnie Rashiemu i Igorowi, ale jeśli nie udało Wam się dostać do wielkiego finału, to się nie przejmujcie, bo na miejscu będą czekać na Was mini turnieje, gdzie do wygrania wspaniałe nagrody, między innymi PlayStation pięć, ale także gry Astrobot, gry E A F C dwadzieścia pięć, kilkanaście głośników Bluetooth, ale również inne wspaniałe nagrody. Także serdecznie zapraszam, widzowie, dziewiątego listopada, Galeria Krakowska, godzina trzynasta zero zero. Proszę zarezerwować czas, bo nie tylko ja będę tam, ale też będzie United, także z Oskarem będziecie mogli sobie zrobić zdjęcie, przybić pionę. Będziemy kibicować, tak jak już mówiłam, wielkim finalistom, ale wy też będziecie mogli wygrać wspaniałe nagrody. Oprócz tego będzie można sobie potestować najlepszy sprzęt, najlepsze stanowiska gamingowe. Będziecie mogli sobie pograć w gierki, także kochani, nie pozostało mi nic innego jak zaprosić Was serdecznie do Galerii Krakowskiej. Co do szczegółów to oczywiście w opisie, a my widzimy się na miejscu. W sobotę będę w Sosnowcu najprawdopodobniej. Masz jakieś wskazówki? Po-, poważnie? Po co? No to w Sosnowcu tak. Yy, na górkę Środulkę sobie idź, Adamek. Widoczki pooglądać, serio, są super zachody na górce Środulce. Yy, I co jeszcze możesz w Sosnowcu zrobić? Egzotarium jest nowe, ale tam jeszcze nie byłam. No i nie polecam centrum, bo jest brzydkie. Nienawidzę centrum Sosnowca. Polecam zamek w Będzinie. Miałam tam sesję kiedyś. Nie na zamku, ale tam w tym parku obok. No dobra, druga liga, uff, tak, tak zwane uff. Liczymy na piczki jak zwykle, widzowie. Ostatnio chyba zrobiliśmy sporo z tych rivalsów, jak dobrze pamiętam. No ale teraz to byśmy chcieli tak sporo. Taki Neymar w piku jeden z czterech, osiemdziesiąt cztery plus. No może być też Elmas, może być też Elmas, jak najbardziej. A może jednak Neymar? Uuu, ej, Chiesa, czekaj, czy Chiesa dalej coś kosztuje? Ula, la, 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 to może być, widzowie, yy, traf osiemdziesiąt k plus. Uwaga, uwaga. No bratku, siedemdziesiąt, może już nie, nie osiemdziesiąt, może nie sto, ale siedemdziesiąt tysięcy, no to myślę, że całkiem nice. Paczuszki, paczuszki. Mega paczki, może tyle tych mega paczek było? No to dawaj mega paczki wymienne. Bez walkoutu. I pacuś!
Dziękuję bardzo, trzydzieści miesięcy. Aha, no to nieźle, Pacuś. Jaka masakra, halo. Dziękuję bardzo, Pacuś, dziękuję bardzo. Gavi. Hmm. Wow, inform. Nice. Może bez walkoutu, ale za to z informem. Mega paczka numer dwa. To będzie pan nie walkout. A panem nie walkoutem będzie Wenezuela. Wow. To może łyk wody. Wiem, wiem, że Rafinha będzie w S B C. Ciekawe, jak będzie wyceniony. Co to za paczka? A to jakaś odebrana pewnie za ten... Za jakieś zadanka. Mamy walkout i to wygląda jak pani Paredes. osiemdziesiąt osiem. Dobrze, dobrze. Zbieramy foderek na Rifi-, Rafinie. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Cyk. osiem osiem. Tego nikt nie wie. Dobra, inform. Bez walkout. A może Diaby? Nie, nie. Nie, nie. Kto to jest? osiemdziesiąt cztery, wow. Dwie paczuszki przed nami. Jedna wymienna, druga niewymienna. To co najpierw... Najpierw niewymienna niech będzie, no. Ostatnio z tej niewymiennej nam Son poleciał, a teraz bez walkoutu. Ajaja. Ajajajajajajajaja. Ała. Ała. Siema, Fifi. Casemiro, matko jedyna. Co oni ci zrobili? Dawaj to Hernandeza, come on. Jest walkout wymienny, fajnie, P O. Carvajal. Bez podwójnego. Mm. Mm. Nie fajnie, nie fajnie. No, to zarobiliśmy. No, zarobiliśmy z pików, jak zwykle, nie? Te piki najbardziej oddają. Kwalifikacje cztery jeden, pyk, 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 paczka, no dwie paczki, no tutaj nie ma co z tymi, z tymi paczkami szału nie ma, no. Jak się gra Ronaldo? Wybitnie, jestem oczarowana Wojtas póki co. No to lecimy. Duża złota paczka premium, może jakiś walkout? Nie, może ktoś grywalny? No nie. Teraz R T G, Rafek. Dymy w składzie na R T G. W końcu jakieś dymy w składzie. Może eventowym? Walkout, czy nie? O, no i cyk, babeczka, proszę bardzo, na P S, może Diani, ulala. No to coś tam zarobimy, ta Diani powinna coś kosztować, widzowie, no jakieś dwadzieścia, może trzydzieści tysięcy. Diani, Diani. Pierwszy raz trafiamy w tej edycji, Diani. szesnaście, okej, okej, szesnaście. Okej, dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. O, ej, eventowa jest z walkoutem.
A to ja nie wiem, co to jest. To nie mam pojęcia. Ale fajnie, że eventowa tutaj na R T G wpada wymienna. Czy to jest coś grywalnego, czy raczej... Mm, okej, okej. Czyli raczej... No, no okej, ale fajnie, że eventowa. Fajnie, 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 fajnie. Ty, co jest? Jeszcze Openda! Co się dzieje? osiem trzy plus? Wow. O, walkout. Lavel chyba to będzie, czy nie? Nie, nie wiem, kto to jest. Horan? Horan. No i cyk. Fajnie. Akurat pod hero. Naprawdę niewiele trzeba, żeby trafić do głównego składu tutaj, jak widać. Więc proszę cię, giereczko, coś w miarę grywalnego. Nie musi być super grywalne, ale w miarę grywalne, tak? Aha, czekajcie, bo coś mi się kliknęło. Jeszcze oczywiście przedpaczuszka tak zwana. O, no to nie jest dobra wiadomość, jeśli chodzi o wróżbę. Julie, no, byłby super. Dobra, zobaczmy. No, martwił, no Bombastor, to, to jest Bombastor. No to witamy nową Elo, witamy, witamy Bombastor. Spoczko, jak najbardziej. Wlatuje nam do składu pani Bombastor. Siemano, siemano. Hej, hej. Nie jest źle, jak na konto R T G to. To gicio, no. Ale myślałam, że zobaczymy jakiegoś mężczyznę. A tu znowu baba z tego hero. O, walkout! No lepiej być nie mogło. Bruno. Nice, super. Bruno. I jeszcze osiem czwórka w środku i jestem ukontentowana. osiem trójka, okej, okej.